Siemanko ludzie, z tej strony Promox, kanału Nie Ma Lipy, a witam w kolejnym odcinku drugiego sezonu z gry Ski Jumping dwa tysiące dwadzieścia. Jak mówiłem w odcinku z, z zawodów e, sparingowych przed głównym sezonem, gramy na telefonie z w miarę dobrymi statystykami i mam nadzieję, że w tym sezonie również uda nam się wygrać Continental, może jeszcze lepsze miejsce w Pucharze Świata zajmiemy i tak dalej, i tak dalej, więc zaczynamy sezon od Szczyrku e, K siedemdziesiąt, Puchar Kontynentalny. Zobaczymy, jak tam pójdzie tutaj w tym pierwszym, drugim sezonie, a początku drugiego sezonu, ja się plączę język. Wygraliśmy w poprzednim sezonie, to na razie prowadzimy w Kontynentalu, mimo że jeszcze nie mamy żadnych punktów. O kurde. Ja pierdzielę. No to było ciężkie do skorygowania, ale wyrównałem chyba wynik rekordowy w moim wykonaniu. Kwali nie wygramy, ale w konkursie powinno być jeszcze lepiej. Tylko i wyłącznie. Trzeba się lepiej wybić. Stanowczo lepiej. No, rekord nowy jest, ale bez telemarku. Ja, nie będzie dobry wynik. Ja na tej skoczni nie lubię skakać szczerze w tej grze, bo no mała ta jest skocznia, nie? Szybko się leci i ciężko później z telemarkiem wyrobić, ale... Ale tragedii w sumie też nie ma jakiejś wielkiej. Mogło być jeszcze gorzej, nie? Dobra. Koniec pitolenia, trzeba się zabrać do roboty. Jo pierdziele, sto siedemdziesiąt siedem metrów. Rekord jak cholera wyszedł. Orzem krzywo znowu się wyszedł z progu, jak w, jak w ostatnich zawodach w Planicy w poprzednim odcinku. Ja się. Czy ja to wygrałem? Nie, drugie miejsce zająłem. Kot wygrał. No. Tak to wyszło. A, nie, nie ten. Nie wspomniałem, ale e, mam trenera w tej grze w końcu. Udało mi się zatrudnić. E, razy on mi ponosi expa razy sześć.
A, więc jest całkiem dobrze. Na razy siedem będę też za niedługo zbierał, więc e, no będzie tylko i wyłącznie lepiej. Tak być powinno, tak myślę. Bynajmniej. Szczyrka siedemdziesiąt. My, e, słabiej wieje od narty, więc będzie łatwiej do skorygowania. Więc teraz się liczy tylko i wyłącznie dobre wybicie z progu. Tak, dobre wybicie z progu. Przynajmniej telemark wyszedł. Chociaż tyle dobrego. siedemdziesiąt trzy metry. Powinienem wygrać kwalifikację, chociaż nie wiem. Tak, wygrałem kwalifikację. Nieznacznie, ale wygrałem. I to się liczy. Pierwszy skok konkursowy. Ojej, o ja pier. No nie tak to miało być. <laughs> Nie tak to miało być. Ja pierdzielę, co ja robię? Co ja robię? Tragedia, tragedia, nie tak to miało być. W którym jest trzynasty? Ja pierdzielę. Nie, nie mam pytań. Ale nieudany początek tego sezonu w Kontynentalu. O ja cię. O ja cię. Jeszcze spóźniłem. Jeszcze bez telemarku. Nie. <laughs> Dlaczego? Dlaczego? Ja pierdolę. A żem spierdzielił czternaste miejsce. Super. No perfekcyjnie, żem to zrobił, nie powiem. Super wyszło. Karpacz K osiemdziesiąt pięć. Może tu będzie lepiej, taką mam nadzieję. Bynajmniej. A być powinno lepiej, bo na tej skoczni mi się lepiej skacze o wiele niż na tym szczyrku. Eee. O kurczę, co jest do cholery? A też nie ma co ukrywać, że ta skocznia jest większa od Szczyrku K siedemdziesiąt, więc całkiem to powinno być lepiej. Hmm. Trzecie miejsce w kwalifikacjach zająłem. Nie ma tragedii, ale mogło być lepiej. Ja pier... co ja zrobiłem? Co jest do cholery?
Ej, czemu mi telemark nie wychodzi do kuźwy? Już robię tak, jak być powinno i mi to nie wychodzi. Nie ogarniam tego. Przynajmniej drugie miejsce zajęłem po pierwszej serii. Jeszcze jest jakaś nadzieja, że to wygram. Jeszcze jest nadzieja. Kurczę. Jeszcze jest. Ale czy będzie? To się przekonamy. No lepiej się już wybiłem, ale nadal to nie jest perfekcyjne. No ale bez telemarku, no oczywiście, że bez telemarku. No, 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 no. Nie wygrałem tego na pewno, nie. Nie, wygrałem jednak i to z wielką przewagą. Nieźle jednak. Myślałem, że będzie gorzej. A tu miłe zaskoczenie, bym powiedział. Weźmy może w styl, wpójdźmy. Ten styl jednak jeszcze kuleje. Jeszcze zbyt niskie noty dostaje według mnie. A, mocniej wieje pod narty, no to gorzej dla mnie. Ale wynik powinien być jeszcze lepszy. Przynajmniej. Może nowy rekord ustanowimy? Kto wie. Proszę bardzo. Jak ja coś powiem, tak się dzieje. dziewięćdziesiąt cztery i pół. Kwalifikacja na pewno wygrać wygrałem. Ale czy konkurs wygramy, to już zobaczymy za chwilę. To się przekonamy. No. Ja, ale zacząłem tragicznie. Ale może dobrze skończę. Przynajmniej telemarkiem wylądowałem jakimkolwiek. dziewięćdziesiąt i pół. Nie jest źle. Prowadzić powinienem, ale to jeszcze zobaczymy. Tak jest, prowadzimy to z wielką przewagą i mamy zwycięstwo praktycznie w kieszeni. O ile czegoś nie spitolę nagle, ale wątpię, że tak będzie. Ale spóźnić spóźniłem odbicie niestety. Przynajmniej mimo to skoczyłem chyba jeszcze dalej, tak jest. Ze spóźnionym skokiem, ale przynajmniej też e, telemarkiem znowu mi się udało wylądować, to jest e, warte uwagi. No i wygrałem o prawie trzydzieści punktów. Znów trzech Polaków na podium. Niesamowite.
Kolejne zawody Wisła K sto dwadzieścia. Ile to trwa już? No to jeszcze długo będzie trwało. K sto dwadzieścia dwa konkursy. Wieje lekko pod narty. Ehm, czy to jest kontynental? Niemożliwe. Czemu ja prowadzę w Pucharze Świata, jak ja przecież nie wygrałem niczego w, w tym sezonie jeszcze bynajmniej. O, o, nowy rekord ustanowiłem, sto trzydzieści trzy metry, no nieźle. O, takie glitche są dziwne. Trzecie miejsce zajęłem, proszę bardzo. Hmm. Nieźle. Ale spóźniłem! What the fuck? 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 Ażem to tragicznie spóźnił. O ja pier... Ja pierdzielę. Nie komentujcie tego, proszę. O nie, no ale dlaczego? Dlaczego trzydzieste pierwsze miejsce? Bo... O nie, no <laughs> dlaczego? Ja pierdzielę. Ja pierdzielę. Bardzo zły początek sezonu. Mocno wieje w plecy. Super. trzydzieste pierwsze miejsce w Pucharze Świata. Masakra. Kurde. No jakim ciulem on się wy, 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 wypierdzielił ten krzywy ryj, ja się pytam. Jakim ciulem on się wywalił na ten krzywy ryj. Super. A przynajmniej awansowałem. Ale na moje nieszczęście pewnie będzie jeszcze kontuzja po zawodach się okaże i, i kilka zawodów w dupu pójdzie. No, pewnie tak będzie. Pewnie tak będzie, a jak tak będzie, to się wkurzę trochę. Bo nie na to liczyłem. O ja pier... Dlaczego tak się dzieje? What the fuck? czternaste miejsce. No super, super.
Znowu spóźniłem i to w piździec mocno. Nie ogarniam tego, dlatego ja wolę, szczerze mówiąc, grać na emulatorze niż, niż na telefonie, ale na emulatorze nie będę grał, bo po pierwsze zbyt małe statystyki mam tam, a po drugie coś jest sk- skiepczone i reklamy się nie chcą wyświetlać. Dlatego, że dogramy do końca ten sezon, no super, jednak kontuzja jest. No świetnie, nie? Świetnie. Jak dogramy ten sezon jakimś cudem, to to będzie to ostatni sezon i, i więcej nie będę nagrywał z tej gierki, chyba że będzie jakiś update nowy, który coś będzie wprowadzał znaczącego, no to wtedy się coś się nagra, nie? Oczywiście, ale z tego miejsca powiem, że o ile jeżeli jakiś update nie wyjdzie, a dokończymy ten sezon, to będzie to ostatni sezon, który będę nagrywał na kanale z tej gry i więcej nagrywać z tej gierki nie będę, bo no bo wątpię, że w tym sezonie wygram Puchar Świata czy jakieś znaczące trofeum oprócz Kontynentalu znowu, więc e, no to nie będzie miało w sumie sensu nagrywanie taki, takiego czegoś, nie wiem, że będę osiągał te same wyniki tylko i wyłącznie, nic nowego, nie? Wiecie, o co chodzi chyba, mam taką nadzieję. Dobra. No kurw! No jaki ciul w dupę. Ja pier... Dlaczego on się musi wywalać na ten krzywy ryj, ja się pytam. Za mało mu płacą, że tak się e, torturuje typo? Czy, czy co? Bo ja już nie ogarniam. Chyba mu obniżyli pensję przez tę sytuację, która teraz jest na świecie, coś mi się wydaje. I z tej desperacji coś spada na ten głupi ryj. Eee, Nie będę tego komentował. Nie będę. Absolutnie nie będę tego komentował. Tyle w temacie. O, kontuzji nie ma. Jakie święto, powiem tak. Święto ogromne, nie ma kontuzji, naprawdę. Świetna, świetna wiadomość. Kapitalna. No.
U mnie jest ten duży problem, że na tak małych skociach, mniejszych, ja nie, ja nie mogę w ogóle wyczuć momentu, kiedy mam lądować. Wiecie, o co mi chodzi, kurde. I przez to ja albo upadam ten krzywy ryj, albo po prostu nie robię telemarku i wychodzi jedno wielkie G. Tyle w temacie. No właśnie. No kurw! No nie! Ja się pytam dlaczego? Dlaczego to mi robisz, typie spod Biedrony, no? Weź się ogarnij, bo inaczej wywie-, wywalę cię z tej kadry i, i skończysz pod śmietnikiem, typie żałosny. Ja pierdzielę. Nie, ja oficjalnie od razu mówię, ten sezon jest już na straty. Na straty kompletnie. Wyszła tragedia. Tragedia jedna wielka, bezsensowna i nic w tym już więcej nie będę mówił, bo to nie ma w ogóle sensu. Jest tragicznie. Tragicznie. Resztę możecie sobie dopowiedzieć, dopisać w komentarzach. No. Ja pierdzielę. No kurwa! Jaki chuj zjebany! Weźcie mnie, wyjebcie z tej gry. Naprawdę, wyjebcie mnie z tej gry, bo już raz nie wytrzymam. Nie wytrzymam! Kurwa, nie wytrzymam zaraz. No i w chuju mam to, że mam taką kontuzję. Jebać to. W dupę jebać. Nic więcej nie powiem. No i kurwa, tyle w temacie. Trzy konkursy poszły się jebać. Tyle w temacie. Super! Super! Gratuluję sezonu. Gratuluję do chuja w pana. Gratuluję. Zajebisty sezon. Zajebisty sezon. Świetny sezon. Naprawdę świetny, kapitalny, najlepszy w moim wykonaniu, nie? Dosłownie.
Ja walę, co to jest do cholery ma być? Co to ma być do cholery, się pytam. Ja się pytam i nie mam odpowiedzi. Tyle w temacie. Ja pierdzielę. Tego ja mówię od razu, nie? Jeżeli jakimś cudem dokończę ten sezon, nagram do końca ten sezon, więcej z tej gry nic nie nagrywam. Chyba że wyjdzie jakiś update, jakiś fajny, co, który coś nowego wprowadzi, odświeży, to proszę bardzo, wtedy coś jeszcze nagra. Ale jak dokończę ten sezon, walę to i nie więcej nie nagrywam, bo naprawdę szkoda mi nerwów. A jeżeli mam tylko te same osiągnięcia yy, osiągać, czyli jakieś, jakieś tam podia, zwycięstwa, ale nic znaczące, nic znaczącego jak zwycięstwo w Pucharze Świata yy, niż zwycięstwo w sezonie Pucharu Świata. Chodzi mi o kryształową kulę, nie? Od razu mówię. Czy o zwycięstwo w turnieju cztery skocznie, to dla mnie jest bez sensu nagrywanie kolejnego sezonu, który będzie tak samo wyglądał, nie? Jak poprzednie. Bo to nie ma sensu, no. Wy też tego byście chyba nie chcieli oglądać. To jest nudne. Szczerze, to jest nudne i żałosne. <sighs> Dobra, wygrałem, to super. Super. Chociaż jedno zwycięstwo będzie w sezonie. Naprawdę świetnie. Świetnie. Tak miało być. Tak miało być. A ja cię, ja cię, ja cię, ja cię, ja cię, ja cię, ja cię. Super. Super.
Wow! sto siedem metrów, proszę bardzo. Proszę bardzo, coś jednak wyszło. Coś jednak odpaliło, nie? Super. Przynajmniej jeden skok w tym odcinku będzie idealnie świetny, nie? Chociaż jeden skok będzie dobry. No. W stylu idę cały czas, w stylu. I po zawodach w Engelbergu zakończymy sobie odcinek. Po tych dwóch zawodach z Engelbergu, nie? Nie ma co tutaj długiego odcinka robić, wiadomo jak. Oj tak, oj tak, oj tak. O, myślałem, że będzie słaby wynik. W sumie jest dobry wynik, sto trzydzieści osiem i pół. Nowy rekord ustanowiłem swój na tej skoczni. No, nie, nie jest źle, nie? Jest dobrze. Mogło być gorzej. I też tak myślałem, że będzie gorszy skok, ale wyszło całkiem dobrze. No. Proszę bardzo, sto czterdzieści trzy i pół. Jak się chce, tak się skoczy. Inaczej, jak się chce, to się dobrze skoczy. O. sto czterdzieści trzy metry, takie skoki to chcę oglądać co konkurs. I to byłoby świetne, nie? To byłoby świetne. Ale tak nie będzie, nie? Od razu mówię, osiemnaście, osiemnaście i pół. No i teraz te noty już wyglądają całkiem dobrze, nie? No i z dużą przewagą prowadzimy w pierwszej serii.
Gdyby tylko to utrzymać, zwycięstwo mamy, zwycięstwo mamy w kieszeni. Czy, na, czy w narcie, inaczej mówiąc. I chyba tak. Proszę bardzo, wygraliśmy puchar, <laughs> puchar świata. Zawody w Pucharze Świata. Pierwszy konkurs w Engelbergu. Wyszło, wyszło świetnie. No, można się, można się tylko cieszyć. E, czas na drugie zawody w Engelbergu. Myślę, że, całkiem, że również będą w miarę udane. E, tym razem wije lekko pod narty. Chyba tak samo jak wiało, więc e, powinno być całkiem dobrze, tak myślę. Chociaż... Proszę bardzo, sto czterdzieści pięć i pół, nowy rekord. Nawet jeszcze dalej skoczyłem niż w rzeczywistości. Super, nie? <laughs> Świetnie wyszło, bym powiedział. Świetnie, ale serio świetnie. No. Chociaż widzę, że tu się nawet da ze sto pięćdziesiąt skoczyć w tej grze. Na tej skoczni. Tak mi się też wydaje. No ale wygrałem kwa-, kwalifikację czterdziestą przed Ryu Kobayashi. Lol. Już myślałem, że bez telemarku skoczę. Wynik dobry, sto czterdzieści dwa i pół, ale na pierwsze miejsce na pewno to nie wystarczy. Ale na czołówkę powinno, tak myślę bynajmniej. Że na czołówkę to wystarczy. Tak, na czwarte miejsce, tak myślałem. Ale jest szansa duża na podium. Tylko trzeba to powtórzyć i będzie świetnie. Tyle mogę powiedzieć. No, tak, powtórzyć. Już tego nie powtórzę. Już tego nie powtórzę, niestety. Chociaż dalej skoczyłem o pół metra, ale to nic mi zbytnio nie da.
Szczególnie przy siedemnastkach. No ta, siedemdziesiątych zabrakło. Super. Ale przynajmniej czwarte miejsce zająłem. Też dobry wynik, mogę powiedzieć szczerze. Dobra. To tyle na ten odcinek. Następny będziemy sobie grali cały turniej czterech skoczni. To będzie taki krótszy odcinek, bo to tylko będzie poświęcony turnieju czterech skoczni. Myślę, że ten odcinek wypadł całkiem dobrze, chociaż <laughs> był ciekawy, śmieszny i żałosny z jednej strony. Ale chyba dało się oglądać. Możecie zostawić, nie wiem, jakąś opinię, łapkę w dół, łapkę w górę, suba, nie wiem, komentarz jakiś. To tyle i do następnych odcinków, live'ów. Pozdro.